Film na YouTube'a?
Tak, jak ty pier...
O lol, ale to ekscytujące! Nagraj mnie!
Tak, nagrywam jak pierdzisz do mikro.
O lol.
To, to ja mu, na, ja mu napisałem na M S G w Minecrafcie, że ten, żeby nagrał jak, jak śpiewamy Jestem prezydentem, a ty akurat wyskoczyłeś, ej, coś tu śmierdzi.
Strasznie śmierdzi, ty no będzie dobre.
<laughs> Ale...
Ktoś tu bredzi, bo strasznie pierdzi. Sobie na ryj, bo już nic nie wie, co wczoraj wpierdalał. Może jakieś gówno, bo pewno nasrał mu stary na ryj.
Hehe.
<laughs> A ktoś narysował, ktoś napisał buźkę na czacie.
Setko. Co? Ale śmiesznie. Napisał buźkę na czacie, <laughs> rozumiesz? No, no.
Jak ja to przestałem śpiewać.
Rozumiem.
Hello. E, skąd masz tą bluzkę? Ścibo. Ale ścibo to przecież kawa.
Ej.
A chuj ci w dupę.
Dobra, to co robimy to z tym prezydentem?
No śpiewajcie.
Nie.
Ej, coś ci śmierdzi, strasznie śmierdzi, bo dzisiaj tutaj ja tu pierdzę, e, happy look by, never children, if it's a number, I come and maybe.
Cześć.
Co ten człowiek pierdalał?
<laughs> Nie wiem.
Grał w...
LOL, ktoś puszcza fajerwerki na enchancie.
Ej, patrz tu, grał w rosyjską, graj, grał w rosyjską ruletkę.
Przegrał.
Nie, przestałem zarabiać, nie, to, to było to. Szedł przez życie, przewrócił się.
Widziałem dwie ścieżki. Poszedłem trzecią po środku.
Gra w rosyjską ruletkę z pełnym magazynkiem. Za chwilę wracam. Co?
Łapcie całymi stakami.
Jej.
Jak se kół, proszę, proszę. Gówno.
Śmierdzi.
Jak, jak te diaksy, które wywaliłem. A wiesz czemu? Bo ja usrałem. <laughs> Nioch. Warp statek.
Idę na warp. Spróbuję się przejść na P V P nikogo nie bijąc i będę rozrzucał diamenty.
Dobra. A ja skaczę ze statku. Titanic. Jestem królem, o kurde. I tu jest tylko jedna kratka głębokości. Jakie nubstwo. Hey, I just met you.
Lol, daję im diaks, oni mnie jeszcze biją.
Leko ratuj!
Nie.
Z życia Huberta.
O, Bartek mnie zabił. Bartek.
Ty! Zamiast wysala...
Wiesz, że ja znam tego Bartka? Tak troll.
Nie?
O M G.
I mam go nawet na Skype'ie.
O M G w plusie bije kru...
Kogo?
Wszyscy na Warp Epic!
Tego, co zabił Margina.
Na Warp Epic!
Czemu?
No bez... Dobra, kończę nagrywać.